Skoro wiemy już, co i z czego wynika, pozostaje nam tylko wyciągnąć wnioski i wypunktować założenia do dalszych działań, które pozwolą rozwiązać problemy. Zgodnie z powyższymi analizami i wnioskami, naszym zdaniem bezzwłocznie należy przeprowadzić szereg działań. Zostaną omówione w kolejnej części filmu. Opracować nową strategię rozwoju miasta na przynajmniej następne 20 lat, przeprowadzić audyt i reformę organizacji modelu pracy Urzędu Miasta, zaplanować i przygotować się na przyszłą restrukturyzację kopalni, stworzyć warunki sprzyjające powstawaniu zdywersyfikowanych nowych lub już funkcjonujących podmiotów gospodarczych, rodzimych lub zewnętrznych. Przeciwdziałać spadkowi populacji miasta, wspierając i promując działania promieszkaniowe, edukacyjne i dotyczące możliwości rozwoju zawodowego oraz chronić i wspierać główne atuty miasta, jak krajobraz i warunki życia. Rozwijać potencjał terenów zielonych, turystyczno-wypoczynkowo-sportowy. Wspierać rolników, których praca i ziemie służą mieszkańcom i krajobrazowi miasta. Rozwijać potencjał komunikacyjny miasta, w tym kolejowy. I wreszcie ostatnie, lecz chyba powinno być jako pierwsze. Zweryfikować i wybrać nowe przedstawicielstwo mieszkańców do władz lokalnych. Mam wrażenie, że do tej pory strategię rozwoju miasta i inne strategiczne dokumenty przygotowywano nienależycie i po macoszemu. Rzetelna strategia powinna powstawać na bazie pogłębionej, obszernej analizy w połączeniu z ankietami, wywiadami i partycypacją społeczną na poziomie tworzenia dokumentu, a nie post factum. Podobnie jak w procesie projektowym, o którym wspominałem na początku. Dopiero na tak solidnej i wszechstronnej podbudowie należy rozpocząć pracę nad samym dokumentem strategii miasta. Ma on wtedy szansę stać się wspólnym mianownikiem dla większości mieszkańców i być przez nich akceptowany, a dla miasta stanowić prawdziwy drogowskaz. Dokument ten powinien być w związku z tym wiążący dla wszystkich przyszłych władz miasta, niezależnie od ich opcji politycznej czy środowisk, z których zostaną wybrani, tak by zachować ciągłość realizacji planu rozwoju miasta. Fundamentem organizacji i działania urzędu powinno być skuteczne, a nie teoretyczne działanie na rzecz mieszkańców przy szczególnym uwzględnieniu dobrej woli, szacunku i życzliwości. Wychodząc od tego punktu, łatwo już można sobie wyobrazić urząd, który jak najszybciej i jak najskuteczniej realizuje swoje zadania. Komunikuje się wewnętrznie pomiędzy wydziałami i wymaga minimum biurokracji, starając się nie angażować mieszkańca do działań, które nie są absolutnie konieczne.
Przypomina o upływających terminach obowiązkowych działań, które musi podjąć mieszkaniec. Przeznacza jednego urzędnika opiekuna dla konkretnej grupy mieszkańców, za którego pośrednictwem obywatel komunikuje się z całym urzędem miasta, bez konieczności pisania, telefonowania czy biegania między wydziałami do różnych osób. Urząd, który jest wyrozumiały, przyjazny, a mieszkaniec jest witany z życzliwością. Gdzie można złożyć konieczne dokumenty i liczyć na pomoc i doradztwo urzędnika. Urząd, który nie odpowiada zawsze w ostatnim dopuszczalnym ustawowo dniu, rozwlekając korespondencję na miesiące. Urząd, w którym na rozmowę z burmistrzem nie trzeba czekać miesiącami. Urząd, który zbiera od mieszkańców na bieżąco sygnały dotyczące zastrzeżeń czy pomysłów, stara się je rozpatrywać, reagować i wdrażać. Urząd, który wątpliwości i niepewności będzie rozpatrywał na korzyść mieszkańca. Urząd, który będzie chronił interesy mieszkańców, a nie odczłowieczonych koncernów. Urząd, który realnie wsłuchuje się w głos mieszkańców i szeroko informuje o najważniejszych działaniach w mieście, żeby każdy zainteresowany mógł zająć stanowisko. Urząd, którego drzwi są otwarte i śmiało można przez nie przejść. Nieuchronna restrukturyzacja kopalni zamiast zagrożeniem i problemem może stać się dla miasta szansą. Wcześniejsze zaplanowanie scenariusza tego wydarzenia i ustalenie go z władzami kopalni i spółką restrukturyzacji wydaje się kluczowym posunięciem na początek. Pozwoli ono na rozpoczęcie prac w ramach partycypacji społecznej nad tym, co stanie się z Ziemowitem w przyszłości. Dzięki temu będzie można wypracować projekty, na realizację których można pozyskać środki, np. z Funduszu Sprawiedliwa Transformacja Śląskiego, gdzie obecnie do wykorzystania są 2,2 miliarda złotych oraz innych funduszy krajowych i unijnych. Zaprzepaszczenie tej szansy będzie zaniedbaniem na rzecz przyszłych pokoleń Lędzinian. Dlaczego? Bo miasto tak czy inaczej przestanie być tym, czym było do tej pory i stanie się czymś nowym. Jeżeli ta przemiana przebiegnie w sposób przypadkowy, niekontrolowany i chaotyczny, jej rezultat łatwy jest do przewidzenia. Innym działaniem w obszarze gospodarki powinno być wypełnienie wcześniejszych zaleceń dotyczących dywersyfikacji działalności gospodarczych w mieście i uniezależnienia się od nieproporcjonalnych do miasta gigantów. Aby to osiągnąć, należy stworzyć w mieście warunki i przestrzeń zachęcające podmioty do rozpoczęcia lub kontynuowania działalności. Oferując udogodnienia, np. symboliczne opłaty za dzierżawę obiektów czy gruntów w zamian za przerejestrowanie działalności i prowadzenie jej przez określony czas w naszym mieście.
Dodatkową zachętą mogą tutaj być ulgi podatkowe lub związane z opłatami wnoszonymi do miasta. Mogą to także być programy pomagające założyć i rozwinąć działalność, zwłaszcza górnikom. Sposobów rozwiązań i możliwości dodatkowego finansowania jest dużo, należy je odpowiednio zweryfikować i wykorzystać. Przeciwdziałanie spadkowi populacji jest kolejnym z kluczowych wyzwań naszego miasta. Przyszłość każdej miejscowości to ludzie. Oprócz wspomnianych wcześniej aspektów związanych ze zwiększaniem szans na rynku pracy, rozwojem i rewitalizacją niektórych obszarów miasta, kolejnymi ważnymi działaniami zapobiegającymi depopulacji są dostęp do mieszkalnictwa i edukacji. Należy więc podjąć wszelkie działania mające na celu ochronę potencjału krajobrazowo-mieszkaniowego miasta. Obszary przeznaczone pod zabudowę mieszkalną nie powinny być wytyczane sztucznie i spontanicznie, lecz w sposób przemyślany i konsultowany z mieszkańcami i właścicielami gruntów. A co najważniejsze, rozbudowa miasta powinna być planowana i realizowana w sposób zrównoważony i odpowiedzialny, z dbałością o naturalny charakter miasta oraz o przyrodę. Drugi element to dostęp do edukacji. Rozwój szkolnictwa ponadpodstawowego w samym mieście nie jest uzasadniony. Należy więc zadbać o rozwój komunikacji dedykowanej młodzieży uczącej się, tak by dotarcie do pobliskich placówek dydaktycznych w Tychach, Bieruniu czy Katowicach nie było problematyczne. I tu znowu, bardzo efektywny mógłby się okazać transport szynowy, bo jest uniezależniony od natężenia ruchu drogowego. Rewitalizacja, rozwój i ochrona najcenniejszych terenów zielonych powinno znajdować się wśród priorytetów rozwoju miasta. Należy przygotować kompleksową wizję rewitalizacji i rozwoju infrastruktury, a następnie krok po kroku z biegiem lat realizować kolejne jej elementy, wiedząc, że szybka i całościowa realizacja byłaby finansowo dla miasta nie do udźwignięcia. Przykłady takiego działania można obserwować w sąsiadujących gminach, gdzie na przestrzeni 10 czy 15 lat podobne tereny sukcesywnie zmieniają się nie do poznania. Bardzo dobrym przykładem są Tyskie Paprocany. Skala tej inwestycji jest oczywiście większa, lecz schemat działania podobny. Spory obszar w Lędzinach, zwłaszcza na obrzeżach, zajmują tereny rolne. W mieście działa kilka dużych gospodarstw i wiele mniejszych. Prawdopodobnie nie wszyscy planują zaprzestanie działalności i sprzedaż ojcowizny na rzecz terenów inwestycyjnych czy mieszkaniowych. Miasto powinno więc ze szczególną starannością dbać o nich, doceniając ich ciężką pracę i wkład w dbanie o naturalny krajobraz Lędzin. Wśród takich działań może być atrakcyjna cena dzierżawy gruntów miejskich, sprzyjanie powstawaniu i działalności spółdzielni rolniczych. W zakresie działalności miasta mógłby się znaleźć także rozwój targowiska miejskiego, gdzie miejscowi rolnicy mieliby szansę nieodpłatnie i całorocznie sprzedawać mieszkańcom swoje płody rolne.
Oprócz już wspomnianych aspektów rozwoju transportu w mieście, należy pamiętać także o ścieżkach rowerowych. Poprowadzenie ich tak, by krzyżowały się w centrum miasta, pomogłoby nie tylko w komunikacji mieszkańców, lecz także pozwoliłoby ściągnąć i zatrzymać w mieście turystów. Jak widać z wcześniejszych analiz i wniosków, największym problemem i bolączką Lędzin są nasze lokalne władze. Choć problem wydaje się być duży, to paradoksalnie może okazać się nie taki trudny do rozwiązania. W kwietniu czekają nas wybory samorządowe. Być może podobnie jak my mieliście kiedyś wrażenie, że na liście kandydatów macie wybór między dżumą, cholerą, ebolą i malarią. Niestety nie możemy oprzeć się wrażeniu, że wybieramy tylko spośród tych, którzy się tam sami pchają, a zazwyczaj pchają się ci, którzy nie powinni. Ci, którzy mają swoje partykularne plany, ambicje, interesy i zależności. Ludzie, którzy traktują publiczną służbę i politykę jak grę. Nawet tak o tym mówią, że chcą osiągnąć jak najlepszy wynik wyborczy. Co 4 lata stają do zawodów i rozpoczyna się niepojęty spektakl, który ma tylko jeden cel. Podobnie jak reklama ma nas przekonać do produktu, tak i ich działania mają nas przekonać do nich. Jest to jednak tylko budowa wizerunku, który nie odzwierciedla ich prawdziwego oblicza. Posiłkując się własną wiedzą czy zasobami agencji PR-owych, kreują go tak, byśmy przy karcie wyborczej pomyśleli, że dokonujemy najlepszego lub przynajmniej najmniej złego wyboru, stawiając krzyżyk przy ich nazwisku. Każdy z nich już dziś staje się największym, zakochanym w tym mieście, ludziach i tradycji żarliwym patriotą. Każdy z nich roztacza przed nami świetlaną przyszłość miasta w obietnicach, które składa. Każdy z nich będzie się teraz pojawiał, udzielał, pomagał, sprzątał, obdarowywał i tylko zupełnie przypadkowo zawsze będzie uwieczniał to jakiś aparat czy kamera, a relacjonować będą to internetowe profile, gazety, portale. Jak zostało napisane, tylko obłudnicy dają jałmużnę na pokaz, aby ich ludzie chwalili. Obłudnicy czynią pozory dobroci, aby ich lubiano. Wszystko tylko po to, abyśmy zapamiętali tą uśmiechniętą lub poważną, profesjonalną twarz z plakatu i skojarzyli z nazwiskiem, przy którym mamy postawić krzyżyk. Już niedługo billboardy, plakaty i ulotki z twarzami zaleją nasze miasto, a każda z nich będzie chciała przekonać nas do siebie. Szkoda tylko, że już tak wiele razy przekonaliśmy się, iż te obietnice są warte tyle samo, co inne reklamy.
Krem tak naprawdę nie odejmuje 20 lat, proszek do prania nie usuwa plam, płyn do okien zostawia smugi, a dezodorant przestaje działać po godzinie. Podobnie i tu, gdy zawody dobiegną końca, kończy się też wersja demo naszych przedstawicieli. Stają się na nas głusi, władczy, interesowni i jakoś tak niezbyt często garną się do pomagania. Oczywiście aż do następnych zawodów. Jedno, czego na pewno nie usłyszymy z ich ust podczas tego festiwalu, to konkretny plan dla całego miasta. Zazwyczaj mówią bardzo ogólnie, z czego nie wynika nic konkretnego, lub o detalach w różnych częściach miasta, na przykład o jednej ulicy, inwestycji, pojedynczym problemie. Nie dziwi mnie to. Jak do tej pory nie spotkałem kogoś, kto naprawdę miałby chęć i pomysł na to, by zadbać kompleksowo o całe miasto. Na to, by pobudzić społeczeństwo obywatelskie partycypujące w życiu i rozwoju miasta. Kogoś, kto nie chciałby być tutaj alfą i omegą, a jedynie z powołania gotowy byłby służyć temu miejscu i ludziom. Z tego, co mieliśmy okazję zaobserwować do tej pory, nasze władze najambitniej zajmowały się własnymi sprawami. Walką polityczną, wyszukiwaniem powodów i argumentów mających uzasadnić, dlaczego problemy są nie do rozwiązania, lub zrzucaniem odpowiedzialności za błędy na swoich oponentów. Pośród tego wszystkiego zaangażowanym mieszkańcom nierzadko rzucano w twarz stwierdzenie: to trzeba było sobie zostać radnym albo burmistrzem. Często też dorzucali: skąd my mamy wziąć na to pieniądze? I to ostatnie hasło nie było w ich zamierzeniu żartem. Oni naprawdę nie wiedzą, skąd i jak zdobyć pieniądze dla tego miasta. Tak jak ja nie wiem, po co zatem na nich głosować. Czasami z bezczelnością dorzucają: przecież zostałem wybrany. Tak jakby to miało oznaczać, że mogą robić wszystko, co zechcą, a my mamy się na to godzić. Chciałbym kiedyś zobaczyć następstwa sceny, w której pracownik rzuca w twarz właścicielowi firmy: skoro mnie zatrudniłeś, to musisz akceptować wszystko, co robię. Jesteśmy już bardzo zmęczeni, patrząc na to widowisko forsowanych decyzji, nierozwiązywalnych problemów i braku szacunku do ludzi. Smutna jest myśl, że za kilka miesięcy na kartach wyborczych zobaczymy nazwiska tych samych ludzi z tych samych starych układów. Z mętnego świata zależności, ustaleń i obietnic. Nie chcę się już nawet zastanawiać nad tym, kto komu i w zamian za co obiecał to czy tamto, kto i w czym ma swój interes lub kto i jakie ma ambicje, czy kto i czyją ma zostać marionetką.
Może macie podobnie jak my, czyli nie za bardzo macie na kogo głosować. Ja i moja żona rozpoczęliśmy inicjatywę Projekt Lędziny jedynie z jednej motywacji. Chcieliśmy tutaj tylko normalnie żyć i pracować. Chcieliśmy coś dać od siebie, aby to miejsce mogło stać się jeszcze lepsze. Nie dla pieniędzy, rozgłosu, wpływów czy aspiracji politycznych. Jedynie po to, by mogły się tutaj wychowywać i mieszkać nasze dzieci, bez lęku o jutro. Jako zwykli mieszkańcy zawsze będziemy gotowi do tego, żeby pro bono i bez rozgłosu zrobić dla tego miejsca i naszych sąsiadów tyle, ile potrafimy i możemy. To naprawdę nasza jedyna motywacja. Stąd chcieliśmy się zwrócić do Was, drodzy sąsiedzi, z apelem. Istotą demokracji nie było wybieranie przedstawicieli spośród tych, co sami chcieli nimi zostać. Chodziło o to, aby wiedząc, że ktoś, kto ma predyspozycję, a co najważniejsze, dobre serce, pójść do niego i powiedzieć: proszę, reprezentuj mnie. Gdyby okazał się to człowiek cichy i pokornego serca, może od razu się nie zgodzić, więc warto wrócić do niego w liczniejszym gronie i poprosić raz jeszcze. W Lędzinach żyje wielu dobrych i światłych ludzi. Znacie ich przecież, żyją obok was. Poproście ich, żeby was reprezentowali. Im więcej znajdzie się nowych, dobrych ludzi spoza starych układów, wśród przyszłych naszych przedstawicieli, tym lepiej dla naszego miasta i dla nas wszystkich. Kiedy czasy są trudne i niepewne, to nie jest wszystko jedno, kto siedzi za sterem tego okrętu. My już jakiś czas temu zrozumieliśmy, że jeżeli pozostaniemy bierni, to w naszym mieście nic się nie zmieni. Jak wspomniałem, Lędziny znajdują się teraz na rozdrożu, a jeżeli nie zaczniemy podążać wspólną, przemyślaną ścieżką, pełną szacunku do drugiego człowieka, to los rzuci nas na mętne i mroczne wody. Nie pozostawajcie bierni, bo macie moc sprawczą. Każdej akcji towarzyszy reakcja, a każdemu działaniu nadzieja na powodzenie. Jeszcze nie jest za późno. Na koniec chcieliśmy bardzo podziękować zespołowi VooVoo, który lubimy, cenimy i szanujemy. Dziękujemy im dlatego, że trzymając za nas kciuki, pozwolili nam za pośrednictwem swojego utworu złożyć Wam, drodzy sąsiedzi i rodacy, szczere życzenia, aby Wasze życie było bez trosk.
Życzę ci, byś dobrze żył, by omijała cię bieda i będę twoje zdrowie pił. No chyba, że się sprzedasz. Byś kochał i kochany był też i byście zawsze byli blisko. I broń cię Boże, byś trafił źle i upadł za nisko. Byś raczej nie przesadzał, gdy endorfin ci mało, bo im się bardziej rozochocisz, tym bardziej będzie bolało. I może myśl też oświeci cię, by pomyśleć czasami, że nie tylko ty liczysz się, że nie żyjemy tu sami. To dobrze się składa, gdy nikt ci źle nie życzy, jest z kim pogadać i jest od kogo pożyczyć. Życzę ci, byś dobrze żył, by omijała cię bieda i będę twoje zdrowie pił. No chyba, że się sprzedasz, chyba, że się sprzedasz, chyba, że się sprzedasz.